Rozmawiać z nimi, rozmawiać z nimi. To jest zupełnie bez sensu.
Jesteśmy na rynku w Jastrzębiu-Zdroju. Porozmawiamy z mieszkańcami tego uroczego miasta, zdrojowego miasta, o zmianach, jakie tutaj zachodzą, o nowych inwestycjach, o tym, jak publiczne pieniądze mieszkańców zostały wydane. I czy są zadowoleni z tego właśnie. Panu się podoba nowy deptak?
Nie za bardzo, bo nie idzie przejechać.
Nie można przejechać.
Coś nie idzie przejechać i według mnie to jest niepotrzebne.
O, wcześniej się łatwiej jeździło.
Tak, na pewno.
Dobra. Dobra. No panowie ze śmieciarki niezadowoleni, ponieważ ciężko jest tędy przejechać, bo tu kiedyś wcześniej tu była droga, a teraz tej drogi nie ma. Może się spytamy, może pan jest mieszkańcem? Przepraszam, pan jest mieszkańcem, bo tutaj pan kierowca powiedział, że mu się średnio podoba, tu wcześniej niby była droga, ale, ale niektórym się podoba, niektórym się nie podoba.
Tak.
Pan jest z jakiej frakcji?
No, może być.
Aha, ale
Tylko że za dużo tego betonu.
za dużo betonozy.
No.
A, a kwota, jaka to poszła dwadzieścia dziewięć milionów, czy to wygląda, jakby zostało tyle pieniędzy w to włożone?
Nie.
Nie.
Hmm. To wszystko nićmi szyte.
Dziękuję. Młody człowiek z paczką, może nam powie, czy mu się podobają zmiany, jakie tu zaszły na rynku.
Nie, bo nie mogę autem przejeżdżać.
Niektórzy nie są zachwyceni, że tu wcześniej była droga, a teraz jest zakaz wjazdu. No ale jak czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal, więc niektórzy i tak przyjeżdżają. Jak pan to widzi? Przepraszam bardzo, bo rozmawiamy o remoncie, o tym, czy nowy rynek się podoba, czy też średnio, bo są różne, głosy są podzielone. Jedni mówią, że betonoza i źle wydane pieniądze, jedni mówią, że pięknie.
Fajnie, tylko że to nie jest rynek. Mylimy pewne pojęcia, więc to jest bardzo fajnie, tylko to nie jest rynek.
Mhm.
No, jest coś więcej. Jest zamknięta strefa, gdzie mogą ludzie spacerować, mają kawiarnię następną i to jest ogólnie dobrze, no, ale nie nazywamy to rynkiem, bo my nie jesteśmy na rynku, nie?
Mhm. Mhm.
Jest to po prostu deptak zrobiony, kawałek ulicy.
Mhm.
No.
A ten koszt podobno dwadzieścia dziewięć milionów, za duży na takie coś, czy?
No spory, spory. Jak na taką e, inwestycję niedużą, to e, są duże wydane pieniądze. No.
Średnio się podoba. Nie. Pani powiedziała, że można było na coś innego wydać te pieniążki. Nie lubię, jak o takich dużych kwotach ktoś mówi pieniążki. Pieniądze, dwadzieścia dziewięć milionów to żadne pieniążki.
Nie podoba mi się.
A ja, dlaczego?
Bo to jest duży koszt, a tu nic, nic jakiegoś konkretnego nie ma.
No podobno dwadzieścia dziewięć milionów na to zostało wydane.
I, i gdzie tu widać te miliony?
Mm.
Ja bym był za tym, żeby to kogoś obciążyć. Bo to nie jest, ani w tym parku nie zrobione jest tak jak trzeba, ani te ulice nie są tak jak trzeba, także to...
No jakie... A to, bo tutaj wcześniej...
A mieszkam tu czterdzieści lat, pięćdziesiąt prawie.
Bo tu wcześniej, zdaje się, była ulica, przejazd był, tak?
No tak, to była ulica dwukierunkowa kiedyś.
I teraz się zmieniła w taki jakby rynek.
A co to za rynek? Niech nie, nie, nie ośmieszają mnie. A ta prezydent dopiero, ona, ją weźcie do telewizji, a nie mnie.
Mikołaj Janusz.
Tak, tak.
Dobrze.
Jak...
I Państwo, jeżeli byłoby dla Państwa najlepiej, to yy, z chęcią byście porozmawiali dziś.
Znaczy najlepiej by było... Najlepiej by było, bo my potrzebujemy tylko tak zwanej setki, tylko takiej wypowiedzi do kamery.
Ja na pewno odezwę się, postaram się jak najszybciej.
Mm.
Dziękuję pięknie i do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękuję. Fajnie się tu czas spędza?
Niekoniecznie.
No, mimo wszystko, że to zostało tak upiększone, to wydaje mi się, że nie ma y, za dużo takich miejsc dla młodzieży, na przykład jakichś kawiarenek czy coś takiego, więc myślę, że na tym też fajnie, jakby coś takiego powstało.
Mhm. Przepraszam bardzo, mogę w dwóch słówkach, rozmawiamy o nowym rynku, o tym, czy się podoba, czy się nie podoba.
Bardzo się podoba.
Uważa pan, że dwadzieścia dziewięć milionów to dobrze wydane pieniądze na ten...
Oczywiście.
Dobrze. dwadzieścia dziewięć milionów na to poszło. Czy pani uważa, że to, że to pięknie zostało wydane? Bo to pani pieniądze przecież.
Ja uważam, że to jest dla obuzów zrobione.
Dla kogo?
Dla obuzów zrobione, żeby się latem mieli gdzie siedzieć.
Łobuzy. O, dziękuję bardzo. Tutaj jest też, musimy pokazać ławki, chodźmy może do ławek, pokażmy ławki a propos, propos yy, ławeczek. To, co jest ciekawe, to że te ławki kosztują ponoć po siedem i pół tysiąca. No, wyglądają na solidne ławki za siedem i pół koła. Jeżeli ktoś ma firmę ławkarską i uważa, że mm, taką ławkę zrobiłby taniej, to niech napisze w komentarzu, bo my się średnio znamy. Może siedem i pół koła za taką ławkę to jest, to jest dobra cena. No. Jeżeli chodzi o ten remont, deptaka rozumiem, to wcześniej była droga, prawda?
Tak. Tak.
Tak, ale generalnie jak jest ciepło, to przychodzą ludzie, to jest, jest prawda, jest, jest, prawda.
No przychodzą.
Czyli panowie zadowoleni, bo różne opinie, mówię.
Jedyna podstawowa wada, wada już tu, fontanna jest źle wyprofilowana i woda cieknie do y,
Hmm? Mm.
Na lewą stronę, wprost jest
Aha.
kanalizacji.
zrobione.
Z prawej strony, no
Zalewa tam.
No cały czas wilgotno jest.
do, do, do kratki
Aha.
Na jesień teraz w listopadzie było bardzo niebezpiecznie, bo tam jeszcze pracowała ta,
kanalizacyjnej.
Mhm.
ta fontanna i ta woda spływała tu i płynęła tam wzdłuż ulicy.
Mhm.
A rano było ślisko.
Stoimy na fontannie. Fajnie by było porozmawiać z kimś, kto tu faktycznie mieszka. Czemu zalewa, czy nie zalewa?
Czemu zalewa piwnicę?
Jo, może pan ma mokro w piwnicy. Przepraszam, rozmawiamy o tym deptaku nowym. Czy się podoba, czy nie, bo niektórzy narzekają, że zalewa, a inni mówią, że to bzdura.
No jak nie zalewo, jak zalewo.
Że... Zalewa?
Czemu tu nie zrobili na przykład tu? O, tu. To niżej i ta woda by tędy szła i tam.
Aha. I co, jak ta fontanna jest odpalona, to to się leje wszystko?
Tak, to leje się tam.
Aha, czyli nie ma obiegu zamkniętego, tylko nie ma obiegu zamkniętego, tylko ta woda cały czas jakby...
Co? No jest, no jest, no bo tam trochę idzie. Tam potem idzie trochę, tam są kratki i tam ucieka. Ale jakby to tu no było obniżone, to
Aha. Ale to co, ktoś nie zmierzył, nie pomyślał?
nie wiem, czy myślą, czy nie myślą.
Dobra.
Zdrowaś.
Zdrowaś.
Podoba się to wszystko, tylko że już po dwóch czy trzech dniach zaczęły te żarówki tam, te fontanny w ogóle nie działać.
Mm. Mm.
Nie wiem, co tam jest za feler.
Mhm.
Ale nie działa.
Wie pan co, jak jest ciepło i ta fontanna jest czynna, to tu jest tak wody, że po, po kostki normalnie i nie idzie przejść.
Mhm. Mhm.
No.
Czy to atrakcja dla dzieci może?
Mo, no, no, wie pan, i tu ze sklepu jak się idzie, wie pan, każdy w sandałkach czy w jakichś półbutach chce przejść, a tu leje się jak, nie wiem, na tą stronę.
Mhm. Mhm.
No i tak, wie pan, nic, nic eleganckiego, nic nowego. Mnie osobiście się nie podoba.
A kwota, jaka została wydana, bo około dwadzieścia dziewięć milionów podobno.
Tak, podobno bardzo dużo. Słyszałam właśnie. Słyszałam, że taka kwota.
Może pani, że lepiej można było zagospodarować, bo to wa- pani, pie...
Na pewno, na pewno.
bo to pani, pani pieniądze przecież.
Mo, nasze pieniądze i ta pani y, cała prezydent nie za bardzo, nie za bardzo. Nauczycielka się nie nadaje na takie rzeczy.
Tak, fontanna mi się bardzo podoba, tylko mam jedną uwagę, że trochę współczuję mieszkańcom, bo jak ona jak działa, to tego hałasu trochę tu jest.
Mm. Ta fontanna działa, działa. A myślałem, te bo...
Dla nas, którzy przechodzimy, no to jest super fajna sprawa, ale mówię,
Mhm. Myślałem, że bardziej przeszkadza mieszkańcom woda, która ich zalewa, bo podobno ta fontanna nie jest...
tak, tak, to znaczy tutaj raz panowie już coś naprawiali, bo faktycznie ta woda spływała tutaj w dół, no i do tych kratek, które się też tam gdzieś tam zatykały.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Czy to nie jest tak, że jest obiekt zamknięty, tylko ta woda jakby na nowo jest pompowana.
Tak, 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 tak.
A, to trochę szkoda wody, bo teraz się...
No szkoda wody, ale myślę, że jeśli znowu to się sytuacja powtórzy, to, to no fachowcy, którzy, którzy to robili, to naprawią, nie?
Mm. Mm. Mm.
<laughs> No, ale tak to bardzo fajnie. Bardzo fajnie, że się tu zmienia.
Mm.
No i tyle.
Czy się mieszkańcom podoba, czy się nie podoba?
Mieszkańcom różnie,
Aha. Dlaczego różnie?
bo ja nie lubię, jak jest zabetonowane, kurde.
Mm.
Przyroda ma być przyrodą, no ale, ale w miarę, w miarę się podoba.
Mhm. No to trochę drzew zostało wyciętych, tak?
Tak, tak, to mnie boli, mnie boli.
Mm. No skąd taka moda na betonozę? Czemu tak mieszkańcy chcieli, czy?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mnie pytać, ale przyroda jest przyrodą, ja nie lubię.
Przepraszam, mógłbym dwa słowa komentarza, bo rozmawiamy z mieszkańcami o zmianach, jakie zaszły, o nowym rynku. Czy są państwo z tej frakcji zadowolonej, czy raczej średnio?
To, co tu jest, to powinno tam być.
Mhm.
Ta fontanna, pięknie by to wyglądało, bo, bo tam zrobili betonówę, a nic takiego nie ma.
Mhm. Że niektórzy właśnie mówią, że dużo betonu zostało wylane, dużo drzew ścięte, a...
No i, i dlatego mówię, że ta fontanna kolorowa tu by pasowała, nie tu.
Mm. Czyli ktoś nie pomyślał.
Nie pomyślał, pomyślał, ale nie bardzo.
Mm.
Dużo bardzo dzieci korzysta, jeździ na rolkach, deskorolkach.
Mhm.
Myślę, że ten teren jest wykorzystany, mimo tego, że to nie jest zieleń i chyba mieszkańcy...
Mhm. Bo były drzewa wcześniej, tak? I niektórzy tam marudzą, że drzew nie ma. A?
Niektórzy marudzą, to fakt. Myślę, że każdemu się park kojarzy z ilością jakby zieleni większą, ale mimo wszystko jest to zagospodarowane tak, że jest to wykorzystany teren.
Mm. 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 A tutaj piękny pomnik przed nami. Piękny czy taki piękny?
Tutaj widać, że zostało wykorzystanych też wiele materiałów takich re- recyklingowalnych tutaj w tym pomniku. Chichot życia to jest. To jest tak, rzeźba pod tytułem Chichot życia z blachy nierdzewnej. Jakby w Warszawie taka stała, to by od razu złomiarze rozebrali. A tu nie kradną. Tak jest. Mamy tutaj mieszkankę, ale mieszkankę, ale tak, na kamerę skierowałem na siebie, a pani nawet jak będzie, to panią za, zableruje. Pani będzie widać spokojnie. Czy się pani podobają zmiany?
Zmiany tu w Zdroju.
Mhm.
Nie, nie podobają mi się w ogóle. Wszystko jest utrudnione, uważam.
Mhm.
Deptak niepotrzebny był zrobiony. Ludzie, którzy mieszkają nawet przy deptaku, to się skarżą.
Mhm.
Fortepian jakiś wystawiony, że hałasuje. Problem był z uciszeniem jego. Tam nie ma parkingów, nie ma dojazdu. Jedyny parking, który jest, to tutaj za siłownią.
Mhm, to widzieliśmy.
I jest tak, jest taki parking, który jest bardzo źle oznaczony. Ludzie starsi w ogóle nie wiedzą, czy tam parkować, czy nie. Zaparkują i dos- bo to się okazuje parking prywatny.
Mhm.
Zaparkują tam i dostają kary po trzysta, czterysta, sześćset.
To jest ciekawa bardzo sprawa, którą postanowiliśmy pokazać. Nie jest jakoś tam mocno związana może z administracją samorządową, ale proszę zobaczyć. Jakbyśmy tu zaparkowali, chcąc na przykład spieszyć, spiesząc się na przykład do kościoła, można wpaść na niezłą lipę, ponieważ nieopłacenie bileciku trzysta złotych kary, a jeżeli w ciągu tygodnia nie opłacimy kary, to już pięćset pięćdziesiąt i nam komornik wchodzi i tak dalej. Ho, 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 koszt holowania pojazdu tysiąc dziewięćset. Weź tu stań, zaparkuj.
Ja w Niemczech pracowałem, to pod takimi domami wszędzie parkingi były.
Mm. Mm.
Na dole.
Mm.
Dla wszystkich. Tam były kury, tyle parkingów. Nie ma. Nic. Gdzie stanąć?
Dziękuję ci.
Za kłosem też nie wolno.
Mm. Też zakaz tam jest.
No tak, bo to dla kłosa tylko.
Aha.
No i gdzie tu stanąć?
Oho, no to deptak to trzeba przy, przydreptać trzeba na piechotę chyba.
Ty na dole? I to jest ten ból.
Nagrajmy ławkę i jej cenę. Możemy ładnie powiedzieć z ofu. Tu jest fortepian na przykład, który yy, został postawiony przez Miejski Ośrodek Kultury w Jastrzębiu-Zdroju. Podobno kosztował trzysta tysięcy. No fortepiany muszą kosztować. No, hmm. Działa to prawdziwy fortepian, tak? Nie żebym potrafił grać, ale działa. Podobno niektórzy mieszkańcy nie są zachwyceni. Prawdopodobnie dlatego, że nie tylko wirtuozi tu grają na tym fortepianie.
Ale kto wie, co będzie w przyszłości. To jest strefa wypoczynku.
Aha.
Z tego, co wczoraj pani mówiła, to jest strefa wypoczynku.
Pora relaksa, pora relaksu, no.
Pora relaksu. Są leżaczki, żeby można było wypoczywać na słoneczku.
A myślałem, że to jest taki amfiteatr, żeby był wid- z widokiem na latarnię, no.
Ale ja widzę pewien problem. Teraz nie ma liści.
No. Jo, jak będą liście, to nie będzie słoneczka. Tutaj była y, rzeźba, która, która mm, sławę zdobyła w internecie i potem jak zdobyła sławę w internecie, to zniknęła.
O tym darmowym transporcie, tak?
Nie. O tym darmowym transporcie, więc możemy tylko pokazać zdjęcie. O, tak wygląda zdjęcie, tutaj stała ta rzeźba. No i niestety, niestety mniej już jest rzeźb w Jastrzębie.
Może odjechała.
Może odjechała, może jest w innym miejscu, też jest to możliwe, tak. Taki element, który najbardziej wpadł pani w oko.
No, nie najgorsze, ale mogłoby być lepiej.
A co mogłoby być lepiej?
No, na przykład O W N e, w dokończony nie jest.
Mm.
Tam ludzie by na pewno przychodzili.
Mhm.
Ławek nie ma tam w lesie, w tym A W N-ie, o.
Ławek, park, parkingów, żeby zaparkować gdzieś.
No, żeby sobie posiedzieć tak w lesie.
Bardzo trudno.
Mm.
No.
Ale to może to jeszcze, jeszcze nieskończona robota, może jeszcze będą, czy nie?
No, nie wiem.
No nie wiem.
Wątpię, wątpię. Tyle lat się to kończy.
Okej, dziękujemy. Przyjechaliśmy do urzędu i spróbujemy się dodzwonić znowu. Może, może już się zastanowili nad rozmową z nami. Mm, bo trzeba dać szansę przecież.
Witamy w Urzędzie Miasta Jastrzębie-Zdrój. Uprzejmie informujemy, że wszystkie rozmowy mogą być rejestrowane.
<laughs> Mogą być rejestrowane, nie?
Informujemy.
Dzień dobry, kłaniam się, nazywam się Mikołaj Janusz, dzwoniłem dzisiaj do państwa i chciał, jakby mnie pani przełączyła do pani rzecz, do biura prasowego albo do pani rzecznik prasowej, bo z nią rozmawiałem finalnie.
Dobrze łączę?
Dobrze? No. Jesteśmy pod kopalnią Jastrzębskiej Spółki Węglowej i porozmawiamy z wychodzącymi właśnie z pracy górnikami na temat zmian, jakie zachodzą w mieście.
Nie zaszły żadne zmiany, przecież tu się nic nie dzieje, to miasto umiera, to jest po prostu dramat.
Mhm.
Tutaj nie ma co robić, no. Jest naprawdę, nie polecam tu nikomu się przeprowadzać.
Nie rozwija się to miasto w ogóle.
Mm. Ale w sensie jakby porównujesz do innych miast w okolicy, do Żor na przykład.
Tak, tak.
E, tam, że się, że życie tętni, tu nie.
Tu nie.
Ale czemu? To coś, co się tu się stało?
Taka umieralnia, nie?
To, jak, jak, skąd to się wzięło?
Sypialnia bardziej, no.
Ale dobrze, ale czemu tak się dzieje?
Nie rozwija się, są kopalnie i nic więcej, nie?
Ale
Nie ma stref gospodarczych, nie, nie ma... E, mogliby jakieś szkoły zrobić, takie wyższe czy coś, żeby tutaj sprowadzić młodych ludzi. Nie ma nic.
No, trudno na razie to określić, bo to wszystko się zaczyna dopiero.
Mm.
<laughs> Mogę się wypowiedzieć za pół roku. O!
Mhm.
Mamy marne drogi, te dojazdowe do posesji. Mieszkam na Bziu, fatalne są drogi, fatalne.
Mhm.
Myślę, że poprzedni prezydent do tego się nie przykładał, obecna prezydent też niekoniecznie.
Mhm.
No te drogi, drogi mamy fatalne. Jeżeli są drogi, autostrady ekspresowe są super, nie? To te mamy te, te miejskie, gminne, tragedia.
Mhm.
To jest tragedia, dziura na dziurze, zwłaszcza po zimie.
Nie mam takich rzeczy, wszystko jest fajne.
Wszystko super. Dobra, to dzięki, heja.
Czyli nie rozmawiać z nim.
Na pycie kropka p l. Znaczy nie będzie, bo w sumie nie powiedziałeś nic, ale... <laughs> No. No. Co się najbardziej podoba, co się najmniej podoba?
Może kiosk jest, istnieje, nie? Bo dużo kiosków w ruchu zostało zlikwidowanych w Jastrzębiu, ale kilka zostało, tak?
Mm. Mm. Dlaczego zostało dużo zlikwidowanych? Czemu? Komu to przeszkadzało?
Nie, nierentowności.
A, ale...
Po prostu były nierentowne.
A to za ludzie wyjeżdżają z miasta? Czy depopulacja miasta jest przyczyną, czy?
Raczej powiem tak, emeryci powoli, że tak powiem, umierają, prawda? Nie ukrywajmy, prasa spada i tak dalej, więc dlatego...
Mm. Miasto się wyludnia.
Dokładnie.
Tutaj reklama jednej z głównych atrakcji miasta, czyli Carbonarium. Zaraz pojedziemy zobaczyć Carbonarium, zamówić pizzę carbonara, taki suchar, przepraszam. Nie no, oczywiście, yy, oczywiście jest to ważna atrakcja yy, w mieście węgla jednak. Ciekawa jest też, ciekawa jest też kampania reklamowa, która towarzyszyła otwarciu. Była taka duża kampania, że kampania billboardowa polegająca na tym, że w mieście nic się nie dzieje i tak dalej. No i remedium na to, że w mieście nic się nie dzieje, że jest nuda, miało być powstanie tego właśnie wspaniałego Carbonarium, więc zaraz podjedziemy, zobaczymy, jak wygląda owo. A pani była w Carbonarium? Warto zobaczyć to Carbonarium, bo tak reklamują.
A gdzie to jest to kardo? Ja nie wiem. Proszę pana, tu w Jastrzębiu to jest dziura.
Mm. Mm.
To jest sypialnia, jak pan chce wiedzieć.
Mm. Mm.
Ja wyjeżdżam do Wiednia często gęsto, bo tam jest przepięknie, tam mam dzieci.
Mm.
A tutaj co? Niech pan powie, człowiek się boi o torebkę trzymam tak, żeby mnie nie okradli.
W sumie rozchodzi się o tą młodzież dzisiejszą, nie?
Mhm.
Wszyscy wyjeżdżają z miasta, nie ma miejsc pracy, same ino sklepy budują, nie? No to, to ta młodzież ucieka po prostu z tego miasta, no i tyle, nie?
Mm. Czyli młodzież ucieka. Mhm.
Co tu jest? Same ino sklepy budują, a żadnej fabryki nie ma jednej, drugiej, nie? Popatrzmy na Żory, rozbudowują się, a tu lipa taka po prostu.
Mm.
Robią sypialnię z tego Jastrzębia, no i tyle, no cóż mam więcej powiedzieć.
Czy wy byliście już w Carbonarium? To jest taka podobno jedna z nowych atrakcji miasta.
Carbonarium?
Carbonarium.
Nie.
Chyba nie, nie, nie.
To jest jedna z takich podobno głównych atrakcji nowych reklamują. Czy nie.
Nie.
A czy jest tutaj dla młodzieży?
Znaczy, słyszę, słyszałem o tym miejscu, aczkolwiek tam nie byłem.
Hmm? Mhm. A czy w ogóle jest co, co robić dla młodzieży w Jastrzębiu?
No średnio chyba.
No,
Średnio, no.
Macie plan na studia, czy po studi- w sensie na studia to wiadomo, że wyjechać, no bo jak chcecie na studia, bo tu nie ma uczelni wyższej, ale czy macie, macie plan, żeby ogólnie waszą przyszłość tutaj wiązać z tym miastem, czy raczej uciekać stąd?
raczej bardziej planujemy wyjechać do większych miast, na przykład Katowic.
Mhm. Tu nie ma co robić.
No, mniej przyszłościowe jest to miasto niż na przykład Katowice.
Mhm. Kolega też ucieka?
No, uciekam, uciekam.
Drogi nie zadziurawe?
Trochę dziurawe, <laughs> trochę dziurawe, no trzeba przyznać, no.
Ale nie trzeba tam podwozia za często remontować chyba, czy trzeba?
No to już zależy gdzie.
Mhm.
Jak się, jak się wjedzie w dziurę, się nie zauważy wieczorkiem, no to może być słabo, nie? No to szef tutaj to do zmiany co chwilkę, nie?
Mhm. Mhm.
O, taksówki, no to to jednak jeździ cały czas, nie po tych drogach.
O, mechanicy mają co robić.
No, dokładnie.
Jesteśmy przy Carbonarium, lokalnej atrakcji, która była szeroko reklamowana. Podobno utrzymanie tej atrakcji kosztuje pięć milionów dwieście tysięcy złotych rocznie. No tłumy, tłumy nie powalają, szczerze mówiąc. Może się spytamy w środku, czy to tak wygląda, czy to w inne dni też tak wygląda, bo co to za... Jak na razie nie udało nam się spotkać nikogo właściwie, kto by tu był wcześniej. Co to za atrakcja? Chodźcie, zobaczymy.
Znajdujemy się w budynku starej łaźni górniczej po kopalni Moszczenica, którą zlikwidowano w dwutysięcznym roku. I tutaj władze miasta kilka lat temu zdecydowały, żeby właśnie ten budynek zachować i zrobić tutaj taką przestrzeń wystawową. Z jednej strony Carbonarium to jest wystawa o węglu od pierwiastka powstania węgla w kosmosie, poprzez wykorzystanie węgla przez człowieka, poprzez przemysł, aż do węgla jako surowca energetycznego.
Kto jest głównym odbiorcą? Znaczy najczęściej gośćmi muzeum są raczej wycieczki szkolne, czy, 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 czy turyści, czy, czy kto?
Najczęstsze, naj, najczęściej Carbonarium odwiedzają grupy zorganizowane. Są to nie tylko szkoły, ale także są to stowarzyszenia, kluby seniorów, są to także goście z zagranicy, głównie z Republiki Czeskiej.
Mhm. Mhm.
Bardzo dużo osób, około osiemset osób korzysta w czasie ferii z tych atrakcji, bo tyle osób wykupiło, wykupiło bilety.
Mhm.
Grupy nie przyjeżdżają z racji tego, że jeśli już przyjeżdżają, to jakieś półkolonie zorganizowane, ale oczywiście szkoły są zamknięte, dlatego tych grup jest mniej.
Mhm.
Tutaj głównie przyjeżdżają rodziny, osoby indywidualne i zwiedzają.
Mhm.
Jest więcej tych odwiedzających w tygodniu niż w okresie szkolnym.
Mhm. W części gastronomicznej pizza carbonara na pewno musi <laughs> być, prawda?
Zastanawialiśmy się nawet nad tym, czy by tu nie zrobić takich warsztatów, bo to się gdzieś tam w przestrzeniach medie, w mediach społecznościowych bardzo często pojawia.
Mm. Mhm. No takie skojarzenie, prawda?
Carbonara. No ja przyznam szczerze, że też jak tu czasem ktoś mnie odwiedzi i dłużej pracujemy, no to też zamawiając pizzę, no to generalnie zamawiamy ciągle tą samą.
Mm.
No już niezależnie, czy, czy ktoś to bardzo lubi, czy mniej, ale po prostu tak już jest.
Mm. No tak, rozumiem. Wchodzi w krew. Tutaj można spróbować też tradycyjnej śląskiej zupy z węgla albo pierogów z węglem, pysznych, pysznych śląskich pierogów z węglem jastrzębskich. Uuu. Patrzcie, ten dla górników L G B T. Tutaj można zobaczyć Bolt Minera najnowszego, Bolter Minera. No i tutaj jeszcze możemy, jeszcze tutaj mamy symulator windy, pociągni. Tutaj jak ktoś by chciał, to może przyjechać z Warszawy i sobie pociągnąć, albo skąd, skąd inąd. Dobra, come on. Ale musicie Państwo przyznać, że robi piorunujące wrażenie i że warto jakby, warto przebyć ten kawał drogi, żeby zobaczyć, Tego wielkiego czarnego klocka. I to właśnie była pyta z Jastrzębia Zdroju. Dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas. Jaok i Andrzej.
Ja to dałem mojemu pracownikowi, miał panu przygotować te dane.
Aha, no właśnie i nie otrzymałem tego.
dwadzieścia dziewięć milionów, z tego tam dwadzieścia powiedzmy trzy było z, z dofinansowania, z kredytu, plus coś tam wkład własny, no ja to mówię, nie, tylko nie, nie znam tych kwot tak co do grosza. To ja zadzwonię do, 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 do mojego pracownika, który miał to przygotować, co się, co się stało, że, że pan tego jeszcze nie dostał, bo on dostał tego maila od pana.
Dobrze. Czyli dobrze, co zostawić numer do siebie, czy, yy, czy oddzwoni za chwilę?
Yy, znaczy no, on, on ma tego maila, więc pewnie to wyślę zaraz do pana, bo to już myśmy chyba w piątek rozmawiali o tym, nie?
Dobrze, dobra. No właśnie.
No, dokładnie.
Właśnie, właśnie. Dobra, dziękuję ślicznie.
Także będę już, już, już go ponaglę.
Dobra, dziękuję ślicznie, do usłyszenia.
No, dziękuję.
Dziękuję.
To jest zupełnie bez sensu. Pyta kropka p l, pyta kropka p l, nie rozmawiać z nimi.